Masz te szczypce, nie?
Co?
Te szczypce może. Ci tutaj oddam.
No i na chwilę trzeba zaczęła się przepalić.
Tak, tak, one muszą białe być całe, wiesz. To na to nie wrzucaj, bo to najbardziej rakotwórcze właśnie podobno.
Tak.
<clears throat> Zobaczymy jakie fury stoją w 2025. 20 czerwiec.
A tak jest widać z tamtej strony, dobra. Tam na balkon.
A, a to jaki balkon przecież?
No i taki wcześniej miała z barierką, teraz nie ma.
A to już nie ma barierki.
No bo chyba doszli do wniosku, że po co barierki. A wiesz po co ten, ten jest ta beczka?
Po co? Po co?
Aleks w zimie morsował na losy wody, po drabince wchodził się potem zawalał i 5 minut siedział.
Na serio? Ice bath.
Cold plunge.
Właził tutaj na losy wody, potem po drabince właził i morsował tutaj. On pieprznięty.
Gośka! Adam, zrób nam zdjęcie. To jeszcze Gośka niech nałoży.
Laura, look.
Zrób nam zdjęcie.
What? They all get the same one?
<laughs> Ryan, you were with us when we bought it.
God.
You have to s- uh, z drugiej strony.
Oh, I remember that.
Look,
Oh,
Oh, they bought it all at the same time?
Okay? Three, two, one. Patrzcie się, Gośka. Three, two, Dorota.
Widziałeś? Wszystkie na gołe Czekaj.
Now.
No wstań, zobacz.
Three, two, one.
Zobacz Mariusz, widzisz to?
Które ładniejsze?
A kto kupił pierwszy?
Ty. Iwona.
A czemu wy kupiłyście takie same?
Ja kupiłam pierwszy, Iwona zobaczyła i chciała i ty kupiłaś.
Dzisiaj mi wyszły, wyszły mi te...
A ty też Gośka dzisiaj kupiłaś?
Nie, ja, ja kupiłam jak twoja mama kupiła. W tamtym, w tamtym roku jak byliście.
Serio? Macie trzy, trój, w trójkę takie same buty.
Mhm. Laura, you want a pair?
Popatrz się, no.
To match?
You want it?
Pokaż, czy ładnie wyszło. Pokaż, Pokaż na gęby.
Bardzo ładnie.
Gęby są najważniejsze, ja bez okularów.
Tak, tutaj no.
Dobrze wyszłaś.
Jezu, strasznie.
Pokaż. A pokaż mnie.
No.
No ty wok... O nie, to wykasuj jeszcze raz.
Pokaż.
Dramat, wykasuj.
Pokaż.
Zobacz na matkę.
Na mnie?
Zobacz na jej oko.
O Jezus Maria.
Iwona upita. Iwona upita.
Nie ma oka.
Nie, to nie.
Zostaw, zostaw! Koniecznie zostaw co zdjęcie.
Zordon.
Ok, bez oka.
Pokaż Dorotka. Weź Adamie okulary jeszcze raz. Strasznie, weź ty
Wykasujemy to.
Bez oka.
Zmyślony się.
Jak, jak Gośka, jak,
To rzeczywiście.
jak, jak, jak Zordon z Power Rangers. Patrz, jak, jak Zordon. Jak ze Star Treka, ty.
Nie, nie kasuj tego. Co nie kasuj?
Jak,
Ja bym nie kasował.
jak, ze, jak ze Star Treka jakaś postać.
Nad kominek walnąć. Fajna pamiątka.
Gośka jeszcze raz. Co nie? Ja chcę być ładne zdjęcie.
Poczekaj, poczekaj, ja zobaczę następne.
No
No też to też nie masz oczu. Ty masz oczy dwa?
No właśnie, jakbym miała oko na Nie no, Gośka nie wyszła, bo
O, tu Gośka ładnie wyszła. To ja ci, Adam ciebie wyedytuję. Ja nie będę kasowała siebie.
No to jeszcze raz zrobi.
O, to fajne.
No.
Ta bardzo, a zawsze moje oko ciemne.
A Gośka, zobacz, Iwona mówi, Iwona za co zaraz zrobię. Żeby ciebie nie było, widzisz?
No to sobie pstryknij, a resztę skasuj.
A to, a resztę wykasuję.
Tak, proszę skasować, ja nie chcę mieć takiego.
Tutaj trzeba coś...
No i skasuję sobie.
Teraz odpalę, no.
To jest film to.